Już za kilka dni odbędzie się ciekawe wydarzenie w Multikinie, którym będzie specjalny kinowy wieczór dla pań.
Nowy projekt w Multikinie to Zawrotne Wieczory z Renault Twingo. Projekt będzie się odbywał w dniach 19-22 styczeń tutaj w Multikinie Malta. Serdecznie zapraszamy wszystkie panie, bo to dla nich przeznaczone bardzo wyjątkowe wieczory z dobranym dla nich repertuarem. Przez te 4 dni pokażemy filmy takie jak Wielkie Oczy, Pół żartem, pół serio, czy film Samba, a także jeden film wybrany przez panie w głosowaniu internetowym. Wszystko będzie opatrzone bardzo ciekawymi konkursami, prezentacjami, będzie poczęstunek przygotowany dla pań, będzie osoba, która to wszystko będzie prowadziła.
48 heures pour aider les types à sortir.
Przypomnijmy, wśród wybranych na wieczór filmów są Wielkie Oczy, Pół żartem, pół serio i Samba.
Parfois moins, donc.
Warto też zwrócić uwagę na filmy, które pokażemy. Film Wielkie Oczy Tima Burtona, Pół żartem, pół serio z Marilyn Monroe, czy film Samba, który nie był pokazywany nigdy w kinach dotychczas, na dużym kinowym ekranie. To naprawdę perełki, które dobraliśmy specjalnie dla pań. No i ten czwarty film, który panie sobie wybiorą, tam też naprawdę zaproponowaliśmy paniom fajny repertuar, bardzo ciekawe filmy. Także proszę wejść na naszą stronę internetową, zapoznać się z tym repertuarem i warto przyjść do kina.
Przypominamy, specjalne kinowe wieczory dla pań już od 19 do 22 stycznia w Multikinie Malta.
Tu connais la pub Coca-Cola?
Quoi?
Take it easy, my brother.